Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Rafał Foksiński. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Newell Poland, dedykowanym dla naszych klientów z branży biurowo-szkolnej oraz elektrotechnicznej. Tematem dzisiejszego spotkania jest e-commerce, czyli lekarstwo na zdrowy biznes w dobie koronawirusa i nie tylko. A jak smakuje e-commerce? Czy ma smak goryczy i niespełnionych nadziei? Czy słodki smak sukcesu i nieograniczonych możliwości? Od dawna wiadomo, że internet jest jednym z najszybciej rozwijających się kanałów sprzedażowych, natomiast rok 2020 dodatkowo zwiększył dynamikę rozwoju tego kanału na skutek ograniczenia sprzedaży w innych kanałach. COVID, poza całym spustoszeniem, które ze sobą niesie, stał się akceleratorem transformacji cyfrowej. W 2020 roku w zakresie cyfryzacji wydarzyło się to, co było planowane na najbliższe 5 lat. W ubiegłym roku w Polsce powstało około 10 tysięcy sklepów internetowych, a wiele już istniejących przeszło znaczącą modernizację. Już ponad połowa Polaków przyznaje, że przynajmniej raz dokonała zakupu online, a 85% z nich deklaruje, że nawet po zakończeniu pandemii nie zamierza zmniejszać częstotliwości zakupów w internecie. W 2020 roku rynek online w Polsce wzrósł o 35%. Według prognoz w najbliższych 3 latach wzrośnie o kolejne 50%, a w przeciągu 6 lat ulegnie podwojeniu. Jeżeli e-commerce urośnie tak bardzo, to musimy być świadomi, że w tym samym czasie pozostałe kanały stracą. Oczywiście internet nie jest lekiem na całe zło. Nie wszystkie firmy, które miały rozbudowany e-commerce, odniosły sukces. Ale zdecydowana większość, która nie prowadziła sprzedaży w online, straciła bardzo dużo i została mocniej dotknięta przez ograniczenia i restrykcje. Jeżeli jesteśmy właścicielami firm lub menadżerami, musimy być świadomi, że jeżeli chcemy myśleć o rozwoju naszych firm, a czasami nawet o ich przetrwaniu, to musimy położyć istotny nacisk na rozwój sprzedaży w kanale online. Podejść do tego zagadnienia naprawdę poważnie. Jeżeli jesteśmy przedstawicielami handlowymi, sprzedawcami, również musimy zdawać sobie sprawę, że dzisiaj klient czy konsument podejmuje decyzje i dokonuje zakupów, używając innych narzędzi niż to było rok temu. Jeżeli chcemy być skuteczni, musimy dostosować swoje techniki i narzędzia sprzedażowe do aktualnych wymagań. W internecie nie jesteśmy ograniczeni wielkością witryny sklepowej i powierzchnią wystawienniczą. Tutaj każdy produkt możemy wyeksponować perfekcyjnie. Podstawą budowania sprzedaży w internecie jest wysokiej jakości content i prezentacja.
Dobry content to przede wszystkim bogate i wyczerpujące opisy produktów. To dobrej jakości zdjęcia, to dobrej jakości filmy. To dzielenie się wiedzą merytoryczną, ale również bycie na bieżąco z trendami. Odpowiednia prezentacja produktów ma kluczowe znaczenie dla kupującego. Dlatego przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa platformę internetową, z której można pobrać wszystkie niezbędne materiały do stworzenia dobrej oferty internetowej. A oto jak to zrobić. Wejdź na stronę newell-online.com, zaloguj się na platformę, wpisując login newell_e-commerce oraz hasło assets. Zaakceptuj Terms of Use, czyli warunki wykorzystania naszych materiałów. Po kliknięciu Accept macie Państwo prawo do wykorzystywania wszystkich materiałów zawartych na naszej stronie do celów sprzedażowo-promocyjnych. I żadna dodatkowa zgoda już nie jest tutaj potrzebna. Na naszej platformie dla każdego brandu można znaleźć następujące informacje. Brand Guidelines, czyli podstawowe wytyczne dotyczące sposobu prezentacji brandów i logotypów. Logotypy i ikony. Verbal Assets to opisy produktów, czyli pełna nazwa, argumenty sprzedażowe, opisy w kilku wersjach, krótszych i dłuższych oraz wszystkie słowa kluczowe. Prawidłowe opisanie produktu i użycie słów kluczowych znacząco poprawia wyszukiwanie w wyszukiwarce Google. Zdjęcia produktów opisane po nazwie, S-kodzie oraz kodzie EAN, tak żeby można je było znaleźć w dowolny sposób. Filmy oraz banery na strony internetowe. Ten pakiet materiałów umożliwi Państwu stworzenie prawidłowej prezentacji i oferty każdego naszego produktu, zarówno w sklepie internetowym, na platformie B2B, jak i w ofercie wysyłanej indywidualnie do klienta. To wszystko można pobrać sobie od razu w całości lub można pobierać poszczególne pliki i foldery. Informacje o nowościach będziemy aktualizować na bieżąco. Firma Newell nie posiada własnych sklepów internetowych, za pośrednictwem których prowadzi sprzedaż do konsumenta i użytkownika ostatecznego. Jako producent rozwój sprzedaży naszych produktów w kanale online opieramy na naszych partnerach handlowych, czyli na Państwa firmach. Rozwój tego kanału sprzedażowego jest naszym wspólnym celem i my będziemy traktować go priorytetowo. Nie oznacza to oczywiście, że zapomnimy o sklepach tradycyjnych i robimy zwrot o 180 stopni. Nie, wciąż będziemy oferować tradycyjne narzędzia sprzedażowe, takie jak displeje, ekspozytory, różnego rodzaju materiały POS.
Natomiast oznacza to, że znacznie większa część środków będzie przeznaczana na prezentację i promowanie naszej oferty w internecie. Jak zapewne Państwo pamiętacie, w 2019 roku firma Newell przeprowadziła 4 duże kampanie reklamowe dla marek Parker, Dymo, Sharpie oraz Elmers. Obecnie budżety marketingowe są ponownie odmrażane i przymierzamy się do kolejnych kampanii reklamowych, głównie internetowych. Już w tej chwili mamy potwierdzoną kampanię internetową na Sharpie. Szczegóły wkrótce Państwu zaprezentujemy. Natomiast dodatkowo pracujemy nad planami kampanii Parkera i Dymo. Chcemy, aby korzyści sprzedażowe z naszych działań, z naszych kampanii reklamowych były jak największe również dla Państwa. Dlatego ważne jest, aby droga pomiędzy reklamą internetową i wykreowaną potrzebą zakupu, a faktycznym zakupem była jak najkrótsza i jak najprostsza. Zainteresowany reklamą klient, klikając w baner reklamowy, będzie przenoszony do naszych stron brandowych, do sekcji Gdzie kupić. I tam będzie mógł znaleźć informację o najbliższym lub dogodnym dla siebie sklepie. Prosimy o sprawdzenie, czy dane Państwa sklepów znajdują się na naszych listach, na naszych stronach, a jeżeli nie, to prosimy o kontakt z naszymi przedstawicielami handlowymi, którzy poinformują o warunkach i kryteriach dołączenia do list. Jeżeli już Państwo posiadacie dobre sklepy internetowe i chcecie współuczestniczyć w naszych działaniach reklamowych, jesteśmy otwarci na indywidualne rozmowy. Prosimy o kontakt z przedstawicielami i indywidualnie będziemy zastanawiać i rozważać możliwości wspólnych działań i aktywizacji sprzedaży w internecie. Pierwsze kroki w e-commerce na pewno nie są łatwe. Część z Państwa ma już je dawno za sobą, niektórzy być może dopiero zaczynają, niektórzy rozważają taką opcję. Na pewno warto iść w tym kierunku, bo jest to kanał przyszłościowy o nieograniczonych możliwościach. To tak właściwie jak smakuje e-commerce? Myślę, że dla każdego inaczej i każdy sam musi odkryć jego smaki. A tak w ogóle to nie wiem dlaczego, ale mój smakuje jak Jack Daniels.